Jesteśmy na skraju bagien, co widać bardzo wyraźnie. E, czym są bagna? Bagna są tak naprawdę takimi wypłycającymi się jeziorami. Otóż do każdego jeziora dociera jakiś strumień, jakaś rzeka, która przynosi osady i te osady pozostają, wypłycając płytsze części jeziora, aż w końcu one zostają zarastane przez roślinność, e, która zostawia jakieś szczątki po sobie i znowu się coraz bardziej wypłyca. Więc bagno jest takim fazą przejściową, która jest pomiędzy jeziorem a, można powiedzieć, terenem płaskim, który będzie lasem, docelowo będzie lasem. Będzie lasem, który bardzo często jest zamieniany potem na tereny rolnicze, bo będzie to bardzo żyzny las. Po czym można poznać, że to jest bagno poza stojącą wodą? Są dwie rośliny, które bardzo mocno to wskazują. Pierwszą to jest właśnie nasza olsza czarna. Tak naprawdę jedyne drzewo, które znosi wysoki poziom wód gruntowych, taki ciągły wysoki poziom wody w przestrzeni korzeni. A drugą rzeczą, którą no stąd nie widać, ale na pewno gdzieś tam w środku znajdziecie, to jest, to jest mech torfowiec. Mech torfowiec, który rośnie tak jak rafa koralowa jedno na drugim, czyli rośnie tak naprawdę żywy fragment mchu torfowca na martwych szczątkach i to, co się odkłada pod spodem, to jest, zamienia się powoli w torf, docelowo węgiel brunatny, a nawet węgiel kamienny. Więc tak wygląda, tak wygląda bagno. Dosyć typowe bagno. Jesteśmy teraz na Pomorzu. To jest dość typowe takie bagnisko dla terenów, na których był lodowiec. Jeśli interesujecie się tymi sprawami, czyli ekologią, czyli zależnościami pomiędzy różnymi roślinami, zwierzętami, wodą, e, ziemią, to na pewno zainteresuje Was moja gra planszowa, która nazywa się EcoLogic. W mojej grze planszowej to siedlisko bagna występuje razem z jeziorami, dlatego że, tak jak wspomniałem, bagno to jest po prostu wypłycające się jezioro, więc na brzegu jeziora znajdziemy podobne rośliny, podobne zwierzęta, co na bagnach. Grę EcoLogic możesz znaleźć łatwo w internecie. Ja nazywam się Borys Bińkowski. Do zobaczenia.